Typy graczy w beamng Drive. Część pierwsza. Nubek. To taki gracz, który nie umie po prostu jeździć. Jeździ bardzo niskimi prędkościami. Dla niego stówa jest już dużą prędkością. Najczęściej jeździ też super wolnymi samochodami. Przez to mogą być denerwujący w trybie multiplayer. Moderzy. Ten typ gracza będzie miał praktycznie wszystkie modyfikacje, jakie są dostępne, przez co niestety często więcej czasu spędza na szukaniu modyfikacji niż na samym graniu. W dodatku komputer jego nie działa już tak, jak działał kiedyś. No i oczywiście spedziarz. Zawsze będzie jeździł szybko. Czy droga jest kręta, czy prosta jak strzała, zawsze będzie musiał jeździć szybko. Często niestety powoduje on również wypadki taką jazdą, no bo po prostu jeździ on za szybko. No jak widać 400 na godzinę. Kiedyś musi się skończyć ta sielanka.